Dzisiaj kolejny odcinek wiślańskiej trasy rowerowej. Zaczynamy w Ustroniu, później Wisła, wdrapujemy się na Salmopol i zjeżdżamy do Szczyrku. A tu się nie mogłem zdecydować, którędy jechać, ponieważ ścieżka prowadziła w prawo, a chciałem bardzo w lewo i chciałem bardzo prosto. Ale z doświadczeń po ostatniej wyprawie wybrałem jednak ścieżkę. A tu już powoli dojeżdżamy do centrum Ustronia. Droga bardzo zadbana, utwardzona, miejscami asfalt, miejscami nie, ale bardzo fajnie się jedzie. Linia brzegowa bardzo dobrze utrzymana. Co jakiś czas można napotkać się na ławeczki, kosze. Więc jest to idealne miejsce na odpoczynek, spędzenie wolnego czasu z rodziną bądź jakiegoś grilla. A teraz już ciśniemy do Wisły.
No i tutaj powoli zbliżamy się do końca naszej wycieczki w Wiśle. Za chwilę będziemy się wdrapywać na Salmopol. Później będzie bardzo przyjemny zjazd do Szczyrku. No i ze Szczyrku już prosto do Bielska, do domu. Na takie krótkie podsumowanie trasy mogę powiedzieć, że świetna forma wypadu dla rodziny z dziećmi. Łatwa, przyjemna trasa, przynajmniej z Brennej do Wisły. Później już pod Salmopol jedziemy główną drogą, bez możliwości jazdy ścieżką rowerową czy chodnikiem, ale generalnie trasa czy tak, czy siak, lekka i przyjemna. Ale pięknie.